Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Rosyjska ofensywa postępuje. Atakujący przy użyciu nowej grupy uderzeniowej połączyli ze sobą obie strefy przez siebie kontrolowane, tak że teraz możemy już mówić o w miarę wyrównanym froncie. I tutaj mamy zmianę dotychczasowej doktryny, bo większość walk odbywa się na bliski dystans, między miejscowościami. Brutalną wojnę pozycyjną zastąpiła z powrotem wojna manewrowa. Wiemy, że oprócz wojsk rosyjskich w uderzeniu uczestniczy niejaki Afrika Korps, czyli znowu formacja najemników, zapewne z Afryki. Pytanie tylko, czy to są ludzie z Wagnera, których wcześniej wygnano z powodów, powodów politycznych? Inni nieafrykańscy najemnicy tam operujący, czy może po prostu lokalni wojskowi? Ja bym obstawiał jednak opcję drugą plus trzecią. Liczba wygnańców była zbyt mała, by otworzyć za ich pomocą nowy front. No i to by też wyjaśniało, co robił w Afryce Surowikin. Pamiętajmy, że to typ takiego generalisty. On służył w wielu rodzajach sił zbrojnych, a w obecnym konflikcie dowodził też oddziałami milicji separatystycznych i Wagnerowcami, gdzie ci drudzy no nawet próbowali go zrobić ministrem obrony, a to oznacza, że z organizacjami paramilitarnymi dogadywać się potrafi. Więc jakbym miał wysłać kogoś do formowania oddziałów najemników, no to on byłby dobrym kandydatem, a Afryka no to jest kontynent najemników. Dodatkowo Rosjanie mają tam raczej dobrą renomę, więc ma to dla mnie sporo sensu. Póki co taktyką Rosjan wydaje się przycisnąć Ukraińców w jednym miejscu, po czym wysyłają kolejną grupę uderzeniową gdzieś obok. Biorąc pod uwagę przewagę liczebną, jest to całkiem dobry pomysł, a miejsc do przekroczenia granicy mają jeszcze sporo. Chociażby na wschód od Wołczańska jeszcze nic się nie dzieje. Oprócz tego nasila się ostrzał granicy w obwodzie sumskim, gdzie rozpoczęła się już ewakuacja ludności. Analogiczna sytuacja jak z Charkowem. Tylko skoro teraz do Charkowa idą wszystkie posiłki, no to kto pójdzie do Sum? I już przy tej okazji padają zwyczajowe pretensje do Syrskiego, który to podobno ma się nie zgadzać na wysyłanie większej ilości posiłków z obwodu donieckiego. I żeby nie było, no ja fanem jego nie jestem, ale z pustego to i Salomon nie naleje, a Ukraina nie ma zwyczajnie już rezerw. Część tych wojsk i tak poszła wprost z obwodu donieckiego, jakby wysłał ich więcej, to by ta linia padła. Na tę chwilę nie ma tak naprawdę sensownego wyjścia z tej sytuacji. Gdyby Syrski wysłał wojska do obrony granicy charkowskiej, to jego ta personalna linia obrony, którą dowodził wcześniej, by padła. O ile można go oskarżyć teraz o zaniedbanie, no to on nie jest tutaj jedynym. A gdyby taka sytuacja miała miejsce pod Czasów Jarem na przykład, no to tak by się stało.
Plus istniała zawsze jakaś mała, ale jednak szansa, że Rosjanie blefowali. Więc przy tych siłach, jakimi dysponuje dowództwo, no to ciężko mi tutaj mówić o złych czy dobrych decyzjach. Złą decyzją jest po prostu uparte przeciąganie tej wojny po to, by nie popsuć kampanii wyborczej Bidetowi. Ale to jest coś ponad dowództwem wojskowym. A propos personaliów, to teraz uaktywnił się Budanow, wieszczący upadek Ukrainy i oskarżający właśnie armię o zaniedbania. Jak dla mnie to on akurat powinien siedzieć cicho, no bo to jego kwatera się znajduje w Charkowie. A większość jednostek walczących przy granicy podlega pod jego departament. A znamy już winowajców stanu obrony wokół Charkowa, mianowicie samorząd charkowski, który to miał być odpowiedzialny za zbudowanie tych fortyfikacji, zakupił materiały od firm powstałych tuż po rosyjskim ataku za siedem miliardów hrywien, to jest około miliarda złotych. Po przelaniu pieniędzy firmy zamknęły działalność. Jako że nie było materiałów budowlanych, no to kazano po prostu żołnierzom wykopać parę dołów w ziemi, a że to też robili poborowi, no to nawet to było zrobione na odpierdziel, no i mamy to, co mamy. Klasyka, jednakże to, co tutaj chyba wszystkich najbardziej zastanawia, to jakim cudem nikt nie zauważył, że z tą linią jest coś nie tak. W końcu mówimy tu o kilkudziesięciu kilometrach fortyfikacji, a tutaj nie ma praktycznie nic. A przecież na tej rzekomej linii cały czas stacjonowali żołnierze z różnych jednostek, nawet przeprowadzali przecież wypady w głąb Rosji. Regularna armia Ukrainy to wiadomo, że jest skorumpowana. Ale tutaj mamy też przecież jednostki powiązane z wywiadem, a wywiad ukraiński to de facto odnoga C I A. Jak Kraken z Legionem Wolnej Rosji przekraczali granice, no to na pewno nad operacją czuwał ktoś z zachodu. No to naprawdę nikt nie pomyślał, że w miejscu, z którego startują z tą operacją, powinna znajdować się pięćdziesięciokilometrowa linia bunkrów? Przecież to nawet w ramach takiej operacji trzeba zaplanować jakieś zaplecze czy coś. No tak jak mówię, wystarczyłoby tam po prostu przyjechać, by zobaczyć, że coś jest nie tak. Chyba że nikt tam zwyczajnie nie przyjeżdżał. Lokalne oddziały stworzyły sobie własny mikrokosmos, a że w papierach się wszystko zgadzało, no to nikt nie drążył. Chociaż nawet wtedy, no to Charków jest przecież kwaterą główną wywiadu wojskowego. To nawet dla własnego bezpieczeństwa zadbałbym, żeby ta linia powstała. No niech sobie robią wały gdzie indziej, ale tu, gdzie ja załóżmy mam kwaterę główną, no to wszystko ma być dobrze. No u obcego na odpierdziel, no ale u siebie rób, rób jak u siebie. Do Charkowa zresztą przyjeżdżali też różni politycy i to nieraz naprawdę nikt nie pofatygował się, Znowu niby od losów Ukrainy zależą ich kariery. Niby oni wszyscy tak fanatycznie antyrosyjscy. No to tym bardziej powinni wszystko sprawdzać po kilkadziesiąt razy. Ta niekompetencja wykracza daleko poza Ukrainę. A najgorsze jest to, że przecież z Charkowa, robiąc wypady na obwód białgorodzki, robiąc te ostrzały i tak dalej, no to oni sami niejako zaprosili Rosjan do ataku w tym miejscu. I to jest szerszy problem, bo u nas przyjęło się rozmawiać o różnych projektach bez kompletnego brania pod uwagę możliwości ich późniejszej realizacji. I to nie mówię tu tylko o wojskowości, ale ogólnie panuje u nas taka pogarda dla praktyczności. Na Ukrainę jeździ masa różnych polityków. Nawet teraz przyjechał Blinken, ale nikt zapewne nawet nie zająknie się o jakieś plany, o obejrzenie ewentualnych fortyfikacji, miejsc treningowych, no generalnie tego, gdzie idą te pieniądze, no bo to jest niegodne wielkiego sekretarza stanu czy innego polityka. Jedyne wizyty, no to te wizyty propagandowe, gdzie wiadomo, że pokażą tylko to, co najlepsze. A jak dodamy do tego narcyzm i to otaczanie się zewsząd lizodupami, no to żyjemy sobie w takiej bańce, dopóki Rosjanie nie powiedzą sprawdzam. I to nie jest pierwszy raz w ostatnich latach, no ale oni nadal się niczego nie uczą. Swoją drogą to sam artykuł ukazał się w ukraińskiej Prawdzie, ale nigdzie nie mogę go znaleźć w anglojęzycznej wersji, co też daje do myślenia. Chociaż mamy pewne zmiany w związku z wizytą Blinkena, mianowicie po konsultacjach z sekretarzem stanu rząd ukraiński postanowił zwolnić kilka osób z góry. I to jest oficjalne oświadczenie ukraińskiego rządu. Na tę chwilę to oni się nawet nie kryją z tym, że Ukrainą się zarządza z Waszyngtonu. Póki co listy jeszcze nie znamy. W związku z ofensywą na razie Zełenski ze swojej inicjatywy zwolnił jedynie dowództwę charkowskiego garnizonu. No i tak jak mówiłem, w Rosji nowy rząd, nowy minister obrony. Chociaż Szojgu nie został w pełni zwolniony, wręcz przeciwnie, został wyniesiony na wyższy poziom. Dokładnie to został sekretarzem Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. Teoretycznie jest to już ten wewnętrzny krąg Putina. Na jego miejsce wchodzi Andrzej Biełousow. Z zawodu ekonomista do tej pory był ministrem rozwoju gospodarczego, potem był doradcą ekonomicznym w biurze prezydenta, wicepremierem, no a teraz jest ministrem obrony. Ktoś by mógł powiedzieć, dlaczego cywil jest ministrem obrony. Ano dlatego, że od spraw technicznych, czytaj od wojskowości, jest szef sztabu. Minister ogarnia budżet i reprezentuje wojsko na tych wszystkich spotkaniach z innymi ministrami.
Co prawda fajnie by było, jakby miał jakieś pojęcie, no ale jego wybór też nie był do końca podyktowany kompetencjami, tylko był polityczny. Zresztą powód jest ten sam, co i kiedyś u Szojgu. Mianowicie on jest człowiekiem neutralnym, a stanowisko ministra obrony to od początku rządów Putina w zasadzie miejsce batalii między Służbą Bezpieczeństwa a właśnie sztabem wojskowym. I przy tej okazji też każda klika dostała coś dla siebie. Konkretnie to wbrew tradycji Gierasimow nadal pozostał na swoim stanowisku. Natomiast biuro prezydenta zyskało nowego doradcę, mianowicie Patruszewa, który to wcześniej był przewodniczącym Rady. No i niby to jest teoretycznie degradacja, choć trzeba wziąć pod uwagę, no, że w Rosji to jednak prezydent jest główną władzą, a bliżej Putina, przynajmniej pod tym względem instytucjonalnym, no to już być nie można. Jeśli ktoś myślał, że Rosja nie ma słabych punktów, no to to jest ten słaby punkt. Co prawda nie tyczy się to tylko Rosji, no ale to nie jest wymówka, bo tutaj też nikt nie odchodzi z pracy. I tak jak i na przykład w U S A mamy masę stanowisk ponad teoretycznym rządem, jak chociażby ta Rada Bezpieczeństwa, gdzie oprócz osób będących ministrami mamy też sporo takich leśnych dziadów. I to jest o tyle gorsze, że nie wiadomo, czym oni się tak naprawdę zajmują. Szojgu sam jest już dawno w wieku emerytalnym i jak dla mnie powinien po prostu zwolnić miejsce dla następnego pokolenia. No bo tam na górze zaczyna być trochę tłoczno, a zbyt duża liczba facetów chcących się wykazać to nigdy nie jest nic dobrego. Wiadomo, Siergiej też ma tam jakąś swoją klikę, ale tak samo może sobie wyznaczyć jakiegoś następcę, a samemu wyjechać teraz sobie gdzieś na jakieś Malediwy i po prostu cieszyć się i po prostu cieszyć się życiem. Jego następca był też przy okazji w Radzie Nadzorczej w Rosteku, to jest w państwowym holdingu zbrojeniowym. Znowu pod względem jego kompetencji, no to okej. Tylko to znowu, to, że to jest firma państwowa, to nie znaczy, że tam też nie ma żadnych grup interesu z nią związanych. I te zmiany mnie trochę, przyznam, martwią, bo wokół tej wojny ukraińskiej też się już zaczyna tworzyć taki odpowiednik amerykańskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego. Zresztą to był jeden z powodów, dla których tak długo opierano się czy to grupie Wagnera, czy zwiększaniu samej armii. Jednym z głównych problemów po wojnie jest powrót do normalnego życia tysięcy żołnierzy. A dodać trzeba, że w armii separatystów czy też w grupie Wagnera też służą ludzie o różnych niecodziennych, że tak powiem, poglądach. Na tę chwilę Rosja prowadzi ekspansję militarną w Afryce, prawdopodobnie więc wszyscy bardziej problematyczni zostaną wyeksportowani na Czarny Ląd.
Gruzja przepchnęła ustawę o zagranicznych agentach. Co ciekawe, podpisała to pani prezydent, która ma wszystkie atrybuty owego zagranicznego agenta. Ale wiadomo, raz, że jej mogą za to odpuścić, dwa, ona jest francuską, więc rząd francuski mógł się jakoś w tej sprawie za plecami ugadać. No nieważne, w każdym bądź razie próba zrobienia Majdanu w Gruzji się nie powiodła. Teraz będziemy wyczekiwać ujawnienia kolejnych z dwudziestu tysięcy N G O sów w kraju. Oczywiście nie znaczy to, że wszystkie zostaną zamknięte, w końcu ta ustawa nakazuje tylko ujawnienie źródła finansowania, ale jeżeli będzie coś z nimi nie tak, a w wielu przypadkach będzie, no to można potem wszcząć postępowanie, także do unormowania sytuacji zapewne będziemy musieli jeszcze poczekać parę miesięcy. Mamy już listę nowych sankcji na Chiny w związku z nieuczciwymi praktykami i Rosją i tak dalej. Mają one formę zwiększonych ceł. I to zwiększonych o duże kwoty. I to nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że w znacznej części przypadków większość zaopatrzenia w dane towary w Ameryce idzie właśnie z Chin. Poza tym problem jest dużo bardziej złożony niż tylko kwestia pieniędzy, bo wiele z tych rzeczy to też produkty zaawansowanych gałęzi przemysłu. Raz, że Chińczycy produkują dużo więcej inżynierów niż uczelnie amerykańskie, to dwa, nawet na tych uczelniach amerykańskich z połowa studentów to są Chińczycy. A oprócz inżynierów to potrzebni są też ludzie na niższych stanowiskach, bo wbrew pozorom do montowania na przykład układów scalonych też trzeba mieć jakieś pojęcie i nadprodukcja humanistów przy jednoczesnych brakach w technikach i politechnikach to w Ameryce jeszcze większy problem niż u nas. Jakby ktoś myślał, że dogmatyzm to tylko kwestia socjalistów, no to tutaj mamy też przykład, jak to idzie w drugą stronę. Bo oczywiście jest to wszystko kwestia ślepej, ślepej wiary w to, że rynek wszystko sam wyreguluje. Tylko że cała idea wolnego rynku oparta jest na tym, że konsumenci to są istoty racjonalne, a ta teza została obalona już dawno temu. Swoją drogą jest to zabawne, ponieważ projekt wprowadzenia ceł na chińskie produkty no, pochodzi jeszcze za prezydentury Donalda Trumpa, za co on był wtedy przez demokratów krytykowany. Oczywiście tu nie chodzi nawet o politykę względem Chin czy politykę ekonomiczną. Chodzi tu po prostu o to, że budżet się nie dopina, a jako że sinofobia u Amerykanów jest w modzie, no to wszyscy to łykną. Gdyby administracja wprowadziła od tak po prostu nowe podatki, no to republikanie byliby wściekli. A tak będą szczęśliwi. Koniec końców i tak za to wszystko zapłaci amerykański podatnik.
Pamiętacie kogoś takiego jak Gre- Greta Thunberg? Ostatnio znikła coś z wiadomości, a szkoda, bo nadal protestuje. Tym razem przeciwko udziałowi Izraela w Eurowizji. W sumie daleko nie miała, bo w tym roku impreza odbyła się w Szwecji. W sumie jak teraz na to patrzę, to mi się jej troszkę żal robi. Bo choć do tej pory postulaty jej są głupie w większości, no to wygląda na to, że ona naprawdę wierzy w to, co mówi. Wygląda na to, że po prostu psychopaci ze Światowego Forum Ekonomicznego wykorzystali zaburzone dziecko, a kiedy przestała im być potrzebna, no to ją wywalili na śmietnik. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. Wesprzeć możecie mnie też przy użyciu serwisu Buy Coffee, link w przypiętym komentarzu. A jeśli macie własne przemyślenia, no to komentarze są wasze. Dziękuję.